A więc dzisiaj zakołkujemy sobie koło. Użyjemy do tego takiego oto skromnego zestawu naprawczego. Ale żeby zakołkować koło, najpierw potrzebujemy przebite koło.
Dobrze, dojedziemy. O, jejku.
I mamy przebite koło.
Gwóźdź w oponie.
Co za pech.
Masakra.
A więc przed przystąpieniem do naprawy musimy wyciągnąć nasz gwóźdź
Do tego użyjemy śrubokręta,
płaskiego.
kombinerek oraz wielu innych rzeczy. Nie jest to łatwe. Jest to najtrudniejsza czynność w tym. Chociaż ten gwóźdź akurat wychodzi w miarę dobrze. Syczy.
Proszę bardzo, powietrze ucieka.
Czasem jak są malutkie dziurki i dokładnie nie widać, dobrze jest użyć wody z płynem Ludwik. O, proszę bardzo. I będzie nam ładnie bąblował. Wtedy mamy pewność, gdzie jest otwór. Przecieramy całość. Używamy takiego oto teraz narzędzia. Musimy ten otwór nieco powiększyć i rozwiercić, żeby druty, które są w oponie, rozeszły się na bok. Idzie to ciężko. Używamy do tego wazelinki, która jest dołączona w zestawie. Mniej więcej trzeba siły do tego dość dużo użyć. Mniej więcej tak to wygląda. Rozwiercamy go, rozkręcamy, powiększamy otwór.
O, w końcu powietrze ucieka konkretnie.
Tak jest. Teraz już przechodzimy do prawidłowej czynności.
Bo na pozór na razie pogorszyliśmy sprawę.
Tak jest. Wyciągamy jeden ze sznureczku. Tak to wygląda. To jest 10 cm sznurek. Ta długość do samochodów osobowych w zupełności uważam, że wystarczy. Oto kolejne narzędzie, którego będziemy używać. Szydło.
Przekładamy nasz sznureczek przez szydło. Najlepiej do połowy. Szydło jest tak skonstruowane, że na końcu jest zakończone otworem, dzięki czemu będziemy mogli szydło wyciągnąć, jak już będzie zablokowane w oponie. W ten sposób zostanie w niej sam sznurek. Zaginamy i zobaczymy, czy nam się uda. Szydło wciskamy mniej więcej do połowy sznurka, tak żeby troszeczkę zostało go, tego sznureczka. 3/4 powiedzmy. I teraz szybkim, energicznym ruchem ręki wyrywamy szydło. Teraz co? Sprawdzamy, czy nie ucieka powietrze. Widzimy, że nic się tutaj nie bąbluje, nic nie ucieka. Czyli oznacza to, że nasza operacja zakończyła się sukcesem prawdopodobnie. Na koniec pozostaje ucięcie nadmiaru sznureczka z opony zwykłym nożykiem bądź takim dołączonym do zestawu. Robimy to równo z bieżnikiem opony, żeby on zaś nam nie haczył przy asfalcie. Możemy to troszeczkę przytrzymać. Ok, sprawdzimy jeszcze raz szczelność opony. Wychodzi na to, że wszystko jest dobrze.
Jedyne, co nam pozostało teraz, to napompować koło z powrotem. Uczynimy to za pomocą takiego kompresorka podłączanego prosto pod akumulator. Jak widzicie, mamy już flaczkę.
Napompujemy do 2,5 atmosfery. Mamy dwie atmosfery, 2,2. Pracę uważam za zakończoną.
Opona została zakołkowana. Możemy jechać dalej.